Do dziecięcego ktoś miał fantazję, ten kto projektował, kto robił tą wizualizację. Do dziecięcego pokoju głębokie pikowanie. Z realizatorem uzgodniliśmy, że będzie to tylko przeszyte, bez Chesterfieldu. No bo przecież jak tam jakieś okruchy albo jogurt się wyleje, to będzie do wymiany. Więc prze-, tylko będzie przeszycie i na wciągach guziki. Tutaj płytę już sobie przyszykowałem parę dni temu. Wymyśliłem, że będą kwadraty. Jednak nie podoba mi się, że guziki, jakbym nie liczył albo liczyć nie umie, jakich bym wielkości kwadratów nie robił, to albo z tej strony guzik wychodzi na brzegu, albo z tej, tak jak tutaj. I wymyśliłem, że te przeszycia po prostu puszczę po linii prostej, nie będę kontynuował kwadratów. Tylko puszczę tak i tak. I stąd tak. Tego nie będę szył. Teraz ten cały obrazek muszę przenieść na tkaninę. Dziwne, tkanina jest mokra. O, na, na kamerce bardzo dobrze widać przebarwienie. Tu mokre jest. A tkanina była na belce nawinięta trzecia. Z dwóch już poszyłem tapicerki na fotele. A ta, co była w środku, jest mokra. Teraz już nie będę dzwonił do sklepu i opierdalał, bo nikogo nie ma.
A, pominąłem to rysowanie, bo bateria by padła, zanim bym to rozrysował. Du- dużo czasu to zajmuje. No, narysowałem sobie takie kwadraciki, kreseczki i teraz wsadzę to w maszynę. I będę szył po tych kreseczkach. O, tyle mi to szycie zajęło, że aż się ściemniło. Wyszło coś takiego. Tam chyba źle mówiłem, nie chcę już mi się odtwarzać filmu, że będę szył po szwie, po szwie nie szyłem. To, co sobie rysowałem, to po prostu był kant. A szyłem w ten sposób. Teraz pójdzie pianka na dechę, owata na płytę, na płytę. Teraz to, czego nie lubię najbardziej. Guziki robić. Naprodukowałem kilka sztuk guzików. Teraz trzeba przebijać.